Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie wodzie Jego miłosierdzia. Amen. Amen, Amen. Podnieś mnie Jezu i prować do Ojca. Podnieś mnie Jezu. I prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. A Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Gromadząc się w godzinie miłosierdzia w Kaplicy Sanktuarium Świętego Maksymiliana w Niepokalanowie, za wstawiennictwem Świętego Maksymiliana i Świętej Faustyny Kowalskiej, nieskończonemu miłosierdziu Bożemu polecamy dusze zmarłych oraz prośby i intencje wszystkich tu obecnych, a także te zanoszone przez widzów telewizji Niepokalanów nadesłane przez czytelników Rycerza Niepokalanej oraz przekazane przez wszystkich proszących nas o modlitwę naszych przyjaciół, sympatyków i pielgrzymów. Prosimy o powrót do zdrowia dla Heleny i w intencji beatyfikacji słu Sługi Bożego Brata Inocentego z Klasztoru Niepokalanów. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, Przyjdź, Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszechniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie rzuć nas na pokuszenie, ale nas zbaw złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego. Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod pąskim piłakiem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych wstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca i Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew. Duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przewłaganie za grzechy nasze i całego świata dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. niej miło dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. miło dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszą i bóstwo, najmniejszego Suma Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, nasze Ubraganie błaganie jest, za grzechy nasze i całego świata. I całego świata. Dla Jego bolesnej męki i miłosierdzie, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolosnej Męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej Męki Mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolosnej Męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie, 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 miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolasnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki jej miłosierdzie dla nas i całego świata Ojcze przedwieczny ofiaruję ci ciało i krew <laughs> duszę i bóstwo najmilszego Syna twojego a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki jej miłosierdzie, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie, całe... miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas. I całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego. A Pana naszego Jezusa Chrystusa. A przepłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas całego świata, dla Jego bolesnej męki, Jej miłosierdzie dla nas i całego świata, Dla Jego bolesnej męki, Jej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, Jej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas. I całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny. Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami, i nad całym światem, święty Boże, święty nocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami, i nad całym światem o krwi i wodę, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie o krwi i wodę, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego. Jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła Z najświętszego serca Jezusowego Jako zdrój miłosierdzia dla nas Ufamy Tobie Jezu, ufam Tobie Jezu ufam Tobie. Jezu ufam Tobie. Jezu ufam Tobie. Jezu ufam Tobie. Jezu, ufam tobie. Je... Ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Maksymilianie, Mój się za nami. Święta Faustyno. Się za nami. Święty Janie Pawle II. Się za nami. Błogosławiony Michale Sopoćko. Się za nami. Święty Szymonie z Lipnicy. Się za nami. Nowenna za wstawiennictwem świętego Ojca Maksymiliana Marii Kolbego, patrona rodzin. Boże, który nieustannie wspierasz rodzinę ludzką swoim błogosławieństwem i dajesz jej wzory świętości, prosimy Cię, abyśmy wiernie naśladowali wzór świętego Ojca Maksymiliana i przez szczególne oddanie niepokalanej szerzyli Królestwo Chrystusowe. Święty ojcze Maksymilianie, który z miłości oddałeś życie dla ocalenia bliźniego, w imię tej miłości wspomóż nas swoim stawiennictwem i uproś nam łaski, o które pokornie prosimy. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami którzy się do Ciebie uciekamy i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie, Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha Bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A ty niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które nas w dusz ludzkich podnieść. Krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Trwajcie nieustannie w pokoju Chrystusa. Bogu nie będą dzięki. Służbę rycerską obrałeś dla Państwa. Pani niepokalanej, życie jej w darze oddałeś, z żarem miłości nieznanej, z ufnością serce woła, ojcze, maksymilianie proś u Matki Kościoła o Boże zmiłowanie, lilie i ciernie wplecione, dwie życia Twego korony, Słowa przyrzeczeń spełnione, Jezus wraz z Maryą wsławiony, z ufnością serce woła: Ojcze Maksymilianie. Proś u Matki Kościoła o Boże zmiłowanie chlubo Kościoła Bożego i serafickiej rodziny, chlubo narodu naszego. Trudnego stulecia święty Z ufnością serce woła Ojcze Maksymilianie Proś u Matki Kościoła o Boże zmiłowanie. Niechaj będzie pochwalony przez Najświętszy Sakrament. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przez Najświętszy Sakrament. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przez Najświętszy Sakrament. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Bóg zapowiedzi w wspólną